Szanowni Państwo, gromadzimy się dzisiaj w siedemdziesiątą rocznicę Powstania Warszawskiego, aby uczcić bohaterskich obrońców Warszawy, którzy wystąpili zbrojnie przeciwko hitlerowskim okupantom. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku generał Tadeusz Bór-Komorowski wydał rozkaz o wybuchu powstania. Na wieść o tym najbliższy współpracownik Adolfa Hitlera, Heinrich Himmler, wydał rozkaz, który odczytam. Każdego mieszkańca należy zabić, nie wolno brać żadnych jeńców. Warszawa ma być zrównana z ziemią i w ten sposób ma być stworzony zastraszający przykład dla całej Europy. W pierwszych dniach walk powstańcy opanowali Śródmieście, Stare Miasto, Wolę, Mokotów i Powiśle. Po prawie pięciu latach niewoli ludność Warszawy z entuzjazmem przyjęła wieść o tych sukcesach. Niestety już od jedenastego sierpnia Niemcom udaje się odbijać kolejne dzielnice, zaczynając od Starego Miasta, kończąc dwudziestego siódmego września na Mokotowie i Żoliborzu. Drugiego października Komenda Główna A K podpisała, podpisała kapitulację. Żołnierze zostali wywiezieni do obozów jenieckich, a ludność cywilna na przymusowe roboty w głąb Rzeszy. Po wojnie, po wojnie Niemcy przystępują do wyburzania miasta, które zniszczyli w siedemdziesięciu procentach. W czasie powstania zginęło piętnaście tysięcy żołnierzy i sto pięćdziesiąt tysięcy cywili. Dzisiaj, nie dając się wciągnąć w spory, czy powstanie było potrzebne, czy nie, oddajmy razem hołd bohaterom, którzy walczyli o, o naszą wolność. Dziękuję.
Teraz o zabranie głosu chciałbym poprosić przedstawiciela e, współpracującego e, przy tym, przy organizacji tego wydarzenia, posła Mieczysława Golbę. Przedstawicielem tym będzie członek Zarządu Miejskiego Solidarnej Polski, pan Andrzej Homa. Bardzo proszę o zabranie głosu.